W zatoce Conception, tuż przy północno-wschodnim wybrzeżu Kanady, leży Bell Island. Wyspa o powierzchni dwudziestu ośmiu kilometrów kwadratowych, ograniczona czerwonymi klifami wznoszącymi się setki metrów nad oceanem.
Although it's only about twelve miles northwest of Saint John's, the provincial capital of Newfoundland and Labrador, and a mere twenty-minute ferry ride from the mainland, Bell Island feels like a world unto its own.
Wyspa leży zaledwie dwadzieścia kilometrów na północny zachód od stolicy Nowej Fundlandii i zaledwie dwadzieścia minut promem od stałego lądu. Ale jest właściwie odrębnym światem.
Today, the population of the island is roughly two thousand two hundred people, but there was a time when it was almost seven times that.
Obecnie populacja wyspy wynosi dwa tysiące dwieście osób, ale kiedyś liczyła sobie prawie sześć razy więcej. W dwa tysiące piątym roku nurkowie badający wody w pobliżu zatoki Lens przy południowo-wschodnim brzegu Bell Island natrafili na zdumiewający widok.
Lying on the ocean floor at a depth of around a hundred and fifty feet, there's a massive shipwreck.
Na dnie oceanu, na głębokości około czterdziestu pięciu metrów, natknęli się na ogromny wrak.
What ship is this, and how did it end up at the bottom of Conception Bay?
Co to za statek i jak trafił na dno zatoki Conception?
It's a pretty substantial vessel, four hundred fifty feet long.
Statek ma sto czterdzieści metrów długości. Jest dość dobrze zachowany dzięki zimnym wodom północnego Atlantyku.
It's fairly well preserved by the cold North Atlantic water, but given the amount of marine life clinging to it, it's clear that this vessel has been on the ocean floor for a significant amount of time.
Ale od razu widać, że leżał na dnie bardzo długo. Badacze udają się na rufę i są zszokowani tym, co tam znajdują.
It's covered in anemones, but you can make out what looks like a gun on the front deck of the ship.
Rufy obrosły ukwiały, ale można było dostrzec coś, co wyglądało jak działo.
So could this be a military vessel of some kind?
Czy mógł to być okręt wojenny?
But there's only one gun on the stern.
Ale na rufie znajduje się tylko jedno działo.
If this was a military ship, there would be a lot more, and they would be positioned all over the decks.
Na okręcie wojennym działa byłyby rozmieszczone na całym pokładzie. Na brzegu nieopodal wraku, na dwóch betonowych platformach, stoją dwa duże działa skierowane w stronę wody. To brytyjskie armaty przeciwlotnicze z czasów drugiej wojny światowej.
According to Canadian government archives, installation of the guns began in the spring of nineteen forty, the year after Canada entered World War Two.
Instalacja działa rozpoczęła się wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, rok po przystąpieniu Kanady do drugiej wojny światowej.
So we've got a wrecked ship with a gun on its stern deck on the bottom of the ocean off the coast, and two rather large guns positioned overlooking the shoreline.
Mamy więc wrak z działem na rufie na dnie oceanu i dwa duże działa na brzegu.
Clearly, something on Bell Island needed protecting.
Najwyraźniej coś na Bell Island wymagało ochrony.
But what?
Ale co?
There's a flooded tunnel that extends over a thousand feet, leading from the island out under the seafloor of Conception Bay.
Jest tu zalany tunel, który ma ponad trzysta metrów i prowadzi z wyspy pod dnem zatoki Conception.
And although there are plenty of natural caves dotting these shores, this is a man-made structure with concrete walls and reinforced ceilings.
To dziwna konstrukcja z betonowymi ścianami i wzmocnionymi sufitami.
What is this place?
Co to za miejsce? Gdy zespół płynie niżej w mętne, lodowate głębiny, zauważa coś dziwnego na jednej ze ścian tunelu.
There's a small white cross etched into the concrete.
Zauważyli wyryty w betonie mały biały krzyżyk i rysunek przedstawiający mężczyznę z fajką, a obok imię James Bennett.
Not only that, they also find a drawing on the wall depicting a man with a pipe, and beside him, the name James Bennett is scrawled.
Dalej zespół natrafia na kilka dziwnych przedmiotów porozrzucanych chaotycznie po tunelu.
They find what looks to be a bucket sitting on the ground.
Znaleźli coś, co wyglądało jak wiadro, nieco dalej połamaną drewnianą drabinę opartą o ścianę i porzucone narzędzia.
And a little further along, they discover a broken wooden ladder leaning up against the wall and some stray tools. I think we can safely say that at some point, this tunnel was not underwater.
Widać, że kiedyś tunel był używany.
There's an overturned cart lying on the ground with its four wheels exposed.
Na ziemi leżał przewrócony wózek kopalniany.
They're metal with raised rims along the inside edges, similar to a train's wheels.
Ten tunel to część opuszczonej kopalni.
This is an ore cart, so what we're looking at here is an abandoned mine.
Wydobycie na Bell Island rozpoczęto w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku po odkryciu tu złóż rudy żelaza, kluczowej do produkcji stali. Wyspa należała do wiodących na świecie dostawców rudy żelaza i produkowała około osiemdziesięciu milionów ton rocznie.
In the early days, it was all surface mining.
Na początku stosowano wyłącznie górnictwo odkrywkowe, ale po kilku latach trzeba było zejść pod ziemię.
But after a few years, they depleted those deposits and were forced to go underground. At first, they dug two subterranean mines near the shoreline, but they quickly realized that the real demands lay beneath the seafloor of Conception Bay.
Na początku wykopano dwie kopalnie w pobliżu brzegu, ale potem okazało się, że większość złoża znajduje się pod dnem morskim w zatoce Conception. Przy północnym brzegu Bell Island wykopano cztery kopalnie o powierzchni stu trzech kilometrów kwadratowych. Każda przypominała labirynt o długości od pięciu do ośmiu kilometrów, na głębokości pięciuset metrów pod dnem morskim.
The working conditions were nothing short of horrific.
Warunki były przerażające. Górnicy pracowali po dziesięć dwanaście godzin, sześć dni w tygodniu za marne grosze.
The miners worked ten to twelve hour shifts, six days a week for a pittance, only seeing sunlight on Sundays.
A światło słoneczne widzieli tylko w niedzielę.
And it was extremely dangerous.
Było to bardzo niebezpieczne.
In total, a hundred and six men lost their lives in the mines.
W sumie w kopalniach zginęło stu sześciu mężczyzn.
They are commemorated by a number of white crosses etched into the walls.
Upamiętniają ich te białe krzyże wyryte na ścianach.
Despite the risks and hardships, people were drawn to the island by the lure of steady work.
Pomimo ryzyka ludzi przyciągała na wyspę pokusa stałej pracy.
The population ballooned to as high as fifteen thousand at its peak, but it didn't last.
Liczba ludności wzrosła do piętnastu tysięcy w szczytowym momencie. Ale nie trwało to długo.
Starting in nineteen fifty, the mines began to close one by one due to foreign competition, and in nineteen sixty-six, the last one was shuttered.
Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku kopalnie zlikwidowano z powodu zagranicznej konkurencji. Ostatnią zamknięto w sześćdziesiątym szóstym.
The pumps that once kept it dry were turned off and the shafts were left to flood.
Pompy wyłączono, a szyby zostały zalane.
Po wyjściu z kopalni zespół postanawia ostatni raz spróbować i ustalić, jak wrak trafił na dno oceanu. Znajdują coś zaskakującego.
There are two gaping holes in the ship's side, one near the stern and one near the bow.
W burcie są dwie dziury. Jedna w pobliżu rufy, a druga w pobliżu dziobu.
This must have been what brought her down.
W jaki sposób powstały?
But what could have caused such catastrophic damage?
Podczas badania dna morskiego w poszukiwaniu wskazówek około czterdziestu metrów od rufy statku, zespół dokonuje niesamowitego odkrycia.
There is a long, narrow, cylindrical piece of metal debris resting on the ocean floor.
Na dnie oceanu leży cylindryczny kawałek metalu z małą śrubą napędową na jednym końcu.
And if you look closely, you can make out a small propeller on one end of it.
To torpeda, która zatopiła ten okręt.
This is a torpedo. This ship was attacked and sunk.
drugiego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku niemiecki okręt podwodny U pięćset osiemnaście wpłynął do zatoki Conception i wystrzelił dwie torpedy w S S Rose Castle. Załadowany rudą żelaza w kopalni Bell Island przeznaczoną do produkcji stali na potrzeby aliantów.
The Rose Castle went down in less than ninety seconds, and twenty-eight men perished.
Rose Castle zatonął w mniej niż dziewięćdziesiąt sekund, zginęło na nim dwadzieścia osiem osób.
But it didn't end there. A second ore ship, the French steamer P L M twenty-seven, was also sunk, taking an additional twelve sailors to their watery graves.
Zatopiony został również francuski parowiec P L M dwadzieścia siedem wraz z dwunastoma marynarzami. S S Saganaga i Lord Strathcona zostały zatopione przez niemiecki U-boot, co spowodowało śmierć kolejnych dwudziestu dziewięciu osób i stratę ogromnego ładunku rudy żelaza.
The S S Saganaga and the Lord Strathcona were sunk by a German U-boat, resulting in an additional twenty-nine deaths and the loss of an enormous amount of vital iron ore.
I guess the Germans figured that if they could disrupt the iron ore supply chain, it would interfere with the Allies' ability to produce the machinery of war.
Niemcy chcieli zakłócić łańcuch dostaw rudy żelaza i utrudnić aliantom produkcję maszyn wojennych. Na szczęście ich sukces nie trwał długo.
Thankfully, they were only successful in the short term.
Cztery wraki na dnie zatoki Conception przypominają o ofiarach poniesionych w imię walki z tyranią, a upiorne relikty niegdyś kwitnącego tu przemysłu wydobywczego toną w mrokach historii.